Kacper, szósty odcinek Nocnego Turbokozaka.
Tak.
Dosłownie przed chwilą Maciek Włodyga był. Jak oceniasz jego występ?
Był. No, za dużo narobił punktów.
Za dużo.
<laughs> Za dużo.
No ale pamiętaj, tam ca- cały czas na dole tabeli jest Mateusz Lewandowski, dwadzieścia osiem punktów.
Będzie wstyd.
No, <laughs> myślisz, że aż tak źle może być?
Nie strasz. Nie, no może chociaż trzydzieści.
Słuchaj, rozmawiamy jakby po remisie M K Budu w ostatniej kolejce. Wreszcie punkt, bo, bo pamiętamy, że w drugiej kolejce w fatalnych okolicznościach straciliście zwycięstwo.
No, głupie kartki.
Mam nadzieję, że, że forma nie tylko całej drużyny, ale też twoja w górę poszła. Chociaż wydaje mi się, że ty jesteś takim zawodnikiem, który ciągnie grę tego zespołu. Na pewno najwięcej biegasz, starasz się. Jakby tak wszyscy biegali, wydaje mi się, w twojej drużynie, to te wyniki chyba byłyby trochę lepsze, co?
No, różnie to można jakoś interpretować. Nie czuję się, żebym ciągnął tutaj grę. Biegam bezsensownie z przodu.
No tak, je...
Ja, <laughs> na, na poważnie, no to myślę, że tam forma jakoś będzie zwyżkowała. Zgrania nie mieliśmy, to w pierwszym meczu może się zagalopowałem w wywiadzie, jak <laughs> mówiłem, to po awansie, no ale myślę, że z każdym meczem będzie lepiej.
Bo umiejętności jakby w tych zawodnikach są, tak? Jakby wziąć poszczególnych graczy, postawić ich na przykład z drużyną Sokołów, tak, którą przecież przegraliście ten mecz pamiętny, <laughs> który my też będziemy wspominać, no to jednak, no nie oszukujmy się, no to macie o klasę lepszych zawodników.
Umiejętności. Ja myślę, że myślę, że umiejętnościami to moglibyśmy w czubie być, ale zgrania jest całkowity brak, także. No już teraz było widać lepiej. W obronie przynajmniej stabilnie było, nie straciliśmy tych bramek za dużo.
No tak.
Wcześniej to był kłopot.
No tak, no podobno bramkarz, bramkarz, jakby nie puścił tych ilu, iluś tam bramek, no to mielibyście, prawda, lepsze wyniki, no ale to tak możemy sobie...
Tak. Tak. To dla, dlatego taki wynik zrobił.
No tak, zgadza się, zgadza się. Której konkurencji się najbardziej tutaj obawiasz? Można w ogóle powiedzieć o konkurencji, której się boisz, czy, czy, czy tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia?
Sam na sam.
Sa- Serio?
Nie no, żonglerka lewonogą. Będzie ciężki temat.
Ale a propos sam na sam, wydaje mi się, że to jest ważna konkurencja, tak? Fajnie jest jednak nabić te, można zdobyć dwadzieścia jeden punktów.
I dobrze rozpocząć grę. To jest najważniejsze.
Później karne, przynajmniej dwa, i już masz dobry wynik, tak?
No.
Wiadomo, że możemy tak, wiesz, teoretyzować pewnie przy każdej konkurencji, prawda?
Po dwa dały trzy połówki. No pewnie.
No dobra, bramkarza, kojarzysz go w ogóle?
Kojarzę dobrze. Może nie będę mówił, że ode mnie z drużyny.
Nie, no ale to są ósemki, prawda?
Ale, ale, nie, ale nie tutaj, nie tutaj.
Nie tutaj, tak jest, no. Ale rozmawialiście, wiadomo, może być...
Tak, tak, znamy się. Już się umówiliśmy, co puszcza, co nie.
No dobra, to zweryfikujemy to w takim razie. Dzięki i powodzenia.
Dzięki.
Oh, I got a sheet for my bed and a pillow for my head. I got a pencil full of lead and some water for my throat. I got buttons for my coat and sails on my boat. So much more than I needed before. I got money in the meter and a turbo heater. I got legs on my chairs and a head full of hair. Got in a pan and some shoes on my feet. I got a shelf full of books and most of my teeth. Two pairs of socks and a door with a lock. I got food in my belly and a license for my telly. And
Milimetry, milimetry. No nic, no lecimy dalej.
Nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and cars in my car.
No to jeszcze dwadzieścia trzy.
I'm out and about, so I'm in with a shout. I got a bed better than that.
Albo i nie.
Food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that house, man.
Próbujemy. Dobra, piłeczka. Chodź, chodź, chodź. Możesz sobie ustawić jeszcze bliżej. O, tutaj, tutaj, tutaj. O.
O, tu, a gdzie linia?
Tutaj właśnie. Tutaj, gdzie stoisz, spokojnie. Ja ci powiem, czy piłka stoi. Stoi, także możesz sobie i możesz uderzać.
I got a sheet for my bed and a pillow for my head.
No dobrze leciało, dobrze leciało, ale obronił.
Minimalnie.
So much more than I needed before. I got money in the meter and a turbo heater. Oh, and I got legs on my chairs and a head full of hair. Got in a pan and some shoes in my feet. I got a shelf full of books and post in my two pairs of socks and a door with a lock. I got food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down.
Nie umie się bawić.
Nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and cars in my car. I'm about to blow that house.
Druga, druga poprzeczka. Słupek.
Nothing's gonna bring me down. Oh, boys, the best of all. I've got my baby. Oh, best of all.
Tak jest.
I've got my baby.
No i jeszcze jedna.
She's all mine and nothing.
Pięknie. Brawo, brawo. No i super.
I've got my baby.
Blisko tej poprzeczki.
I've got my baby.
No i pięknie, pięknie, pięknie. Sprawdza się to, co powiedziałem gdzieś tam chyba około drugiej, trzeciej konkurencji, że ten początek może będzie słaby, ale okazało się, że jednak
Tak. No, swoją bramkarza już nie będę strzelał bramek.
złapałeś rytm po prostu.
Ko- konkurencję bez bramkarza to mogę zdobyć punkt.
Tak jest. Dwie poprzeczki, bardzo dobry wynik. No trzy strzały z połowy to już jest czterdzieści pięć punktów, także co by nie mówić, jest nieźle. Teraz może być chyba już tylko lepiej.
Z tą konkurencją tylko gorzej.
Nie no, spokojnie, spokojnie. Na ile liczysz, że uda ci się żonglować?
Dwa, nie będzie wstydu.
Dwa? A to jest sens łapać minutę?
Raczej nie.
<laughs> Chyba że będziesz bardzo wysoko żonglował, wiesz, takie świece, świece, ach, no to chyba, że tak.
Jak gdzieś stanie, to na, na rurkach.
No dobra, zobaczymy, co z tego będzie, to czekamy.
Dobra.
I got buttons for my coat and sails on my boat. So much more than I needed before. I got money in the meter and
Lecimy.
Nie możesz, nie możesz, popsuj kolanem. Także i tak ci tylko jeden ci musimy zaliczyć. Tak jak chciałeś niestety.
Mogę po podstawić sobie.
Nie, no panie, niestety nie, niestety nie. Jeden.
No i dobrze.
<laughs> To trudno. Popularna Antonówka.
Tak.
Wiesz, Mateusz Antoniak, Mateusz Antoniak wygrał w tamtym, wiesz, w tamtej edycji, także równałeś naprawdę do niezłego zawodnika.
Nie jestem pierwszy.
Ostatnia konkurencja, dwanaście kręciołków. Maciek tak dość, wiesz, w wolnym tempie, w zwolnionym tempie nawet to trochę robił.
Tak.
Mam nadzieję, że to trochę szybciej zrobisz, co?
No, podkręcimy tempo.
Na to liczymy, na to liczymy. Dobra, zapraszamy cię.
Food in my belly and a license for my teddy, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that hard, man.
Gotowy? Tak. Raz. Dwa. Trzy.
Two, three, four.
Cztery. Pięć. Dobre tempo. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć.
Oh, I got a sheet for my bed and a pillow for my head.
Jedenaście.
I got a pencil full of lead and some water for my throat.
Dwanaście. I lecisz.
I got buttons for my coat and safety.
Aj, ja, ja.
So much more than I needed before.
Eleganturka.
<laughs> Jesteś z nami? Jesteś, jesteś.
Jest.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Dobra.
Kacper, dzięki za udział. Ile, ile tam było? sześćdziesiąt, siedemdziesiąt? Myślę, że, myślę, że coś koło tego.
Nie mam pojęcia. czterdzieści pięć na pewno.
czterdzieści pięć, dwie poprzeczki chyba po piętnaście. No to już jest, lekko licząc, siedemdziesiąt pięć punktów.
O! Szatan.
<laughs> Albo po dziesięć te poprzeczki. Już sam nie pamiętam z tego twojego występu tutaj. Ale mimo wszystko chyba dobra zabawa, co?
Tak, to się liczyło.
Słuchaj, kogo byś jeszcze ze swojej drużyny polecił? Jest taki zawodnik, który sprawdziłby się tutaj?
Hmm.
Ale inna, może inne pytanie.
Daniela Kacprzaka.
Tak?
Tak. Marian będzie zadowolony.
No dobra, sprawdzimy to. Ale inna sprawa, że chyba wydaje mi się, że nie jest tak, że zawodnik z wielkimi umiejętnościami ma gwarantowany wysoki wynik, prawda? Jednak jest tak, że potrzeba tutaj trochę szczęścia, no.
O, zdecydowanie. Ale jak widać i bez umiejętności też nie ma gwarantowanego dobrego wyniku.
No pewnie, że tak. No to to, widzimy się na lidze i dzięki ci za udział.
Dokładnie. Dzięki.
Dzięki.
Oh, best of all, I've got my baby. Oh, best of all, I've got my baby. She's mighty fine, I said she's all mine, and nothing's gonna bring me down. Oh, she's mighty fine, I said she's all mine, and nothing's gonna bring me down. She's mighty fine, I said she's all mine, and nothing's gonna bring me down. What today?